Hej, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku i dziś będziemy robić gigantyczny sklep z watą cukrową w domu. Jak już pewnie wiecie, a wydaje mi się, że musicie wiedzieć, bo wszędzie o tym bębnie, to mam w końcu swoją własną watę cukrową. W związku z czym stwierdziłem, że fajnie by było zrobić taki sklep w domu i też wy mi pisaliście, żebym coś takiego zrobił, bo jeżeli nie widzieliście, to nadróbcie sobie koniecznie. Na moim kanale pojawił się kiedyś film, że zrobiłem gigantyczny sklep ze słodyczami w tym mieszkaniu. I on miał ponad milion wyświetleń, więc w ogóle byłem w szoku. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten film. Zrobiłem tam sobie ladę, zrobiłem półeczki ze słodyczami i w ogóle to tym razem stwierdziłem, że pójdę po całości. Zrobiłem, mam swój stand, który postawię tutaj olbrzymi, będzie to taki typowy sklep z watą cukrową, no i oczywiście z moją watą cukrową, no bo bez sensu kupować jakąś inną, więc y, zrobimy sklep z moją watą cukrową, ale jeszcze zanim zaczniemy, to chciałem was poinformować, że dwudziestego piątego sierpnia, czyli w tą niedzielę, widzimy się w Galerii Młociny w Warszawie od godziny dwunastej do godziny dwudziestej. Będę na was czekać z watą cukrową, będę czekać na was z merchem, będziecie mogli sobie przyjść, spotkać się ze mną, spędzić miło czas, zjeść moją watę i przy okazji kupić jej sobie na zapas, bo bez sensu przyjść i kupić jedną sztukę, bo wiecie, zjecie ją podczas eventu, więc kupcie sobie od razu z dziesięć i będziecie mieli na zapas. Wata ma w ogóle rok daty ważności, więc na luzie. Przy okazji będziecie mogli kupić sobie bluzę, coś innego. Będzie też specjalna kolekcja pop-upowa, gdzieś tutaj widzicie wizualizację. Będą specjalne rzeczy na pop-upie, będzie też kilka nowych akcesoriów, których jeszcze nie ma na stronie, na przykład metalowe słomki, więc zachęcam was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że się widzimy już w niedzielę. Będzie z tego też nagrywany mega fajny vlog, więc będą wasze reakcje na smak mojej waty. Także jeżeli chcecie się pojawić przy okazji na moim filmie, to koniecznie bądźcie w niedzielę. A tymczasem, jak już powiedziałem wam o pop-upie, powiedziałem wam, że mam już swoją watę, że możecie też wbijać na D R S i teraz wam mówię. <laughs> Zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i zaczynajmy robić ten film. Troszeczkę posprzątałem, posprzątałem, przesunąłem rzeczy. Tu za chwilę wstawimy mój stand, który będzie tworzył już w sumie cały sklep. Oprócz tego postawimy jeszcze kilka dekoracji, udekorujemy ten stand, weźmiemy kasę fiskalną, postawimy moje waty, więc jak już tu uprzątnąłem, to przesunę może kominek, żeby było miejsce na stand. I muszę się pozbyć tego stołu. I wtedy, uwaga, przeniesiemy ten oto olbrzymi stand na watę cukrową, który jest skustomizowany specjalnie pode mnie, sam go zamówiłem z pomocą. Eee, I ma moje logo i w ogóle jest przecudowny, zaraz to wszystko zobaczycie, ale najpierw zrobię porządek, bo inaczej tego nie przeniosę. Stand waży jakieś czterdzieści kilo, miejcie to na uwadze, może sześćdziesiąt. Słuchajcie, oficjalnie pokazuję wam mój stand na watę cukrową. Jak widzicie, jest taki ala wózek, oczywiście kółko jest atrapą, wszystko jest na nóżkach. Jest skustomizowany pode mnie, jest tutaj moje logo, które jest w ogóle wypukłe i jest cały różowo-niebieski w paski, tak jak moje pudełko. W ogóle staraliśmy się jak najbardziej odwzorować kolor pudełka, więc jak zobaczycie, te kolory były naprawdę bardzo dobrze dopasowane. Trochę na żywo są żywsze niż na pudełku, ale to też dlatego, że to jest jakby na, na opakowaniu, to trochę co innego niż na drewnie. Ale generalnie wydaje mi się, że jest cudowny. W momencie, kiedy już wiedziałem, że będę sprzedawać watę na pop-up storach, czyli na eventach, to stwierdziłem, że muszę mieć taki ala wózek, ala jakąś fajną ladę, bo jak wiecie, często jest tak, że merch po prostu sprzedajemy przy budce, która już jest postawiona na evencie, albo sprzedajemy po prostu przy jakimś stole. Ja stwierdziłem, że z watą nie może być tak, jeżeli już robię grubą serię, se sesję zdjęciową, jeżeli robię już piękne opakowanie, bo moim zdaniem jest naprawdę fajne, starałem się, żeby było fajne, więc mi musi się podobać. <laughs> I w momencie, kiedy już mamy wszystko tak na mega na tip-top, to stwierdziłem, że Jakby lada, przy której będziemy sprzedawać, też musi być mega. No i wtedy właśnie wpadł pomysł na taki wózek, który stwierdziłem, że muszę mieć, ale okazało się, że to wcale nie jest proste, żeby go nabyć. Na szczęście udało nam się znaleźć osobę, która robi też ścianki dla Vogue'a, więc polecam firmę Poza Ramy, jeżeli ktoś chciałby kiedyś zamówić sobie coś takiego. Generalnie inspiracją były wszystkie te imprezy urodzinowe dla dzieci albo baby shower w Stanach, bo jak wiecie, baby shower to takie imprezy z okazji urodzin dziecka. Jak wiecie, uwielbiam Stany, uwielbiam U S A, więc chciałem mieć coś amerykańskiego. Mam swój własny wózek, który waży troszeczkę więcej niż myślałem, że będzie ważył. Naprawdę, ja sobie wyobrażałem to tak, że w ogóle go będę mógł w razie czego zapakować do samochodu. Okazało się, że no niestety nie i e, musimy pożyczać busa od mojego taty, bo waży sześćdziesiąt kilo i ma wymiary takie jak widzicie. Ale mieści się w chacie, najważniejsze.
I ma szafki, pokaż.
I ma szafki, tak. Tutaj mam w ogóle z tej strony lady. Tutaj będzie stała wata, która będzie czekała na klientów. Za nią będą stały jeszcze palety, bo oczywiście tu się wszystko nie zmieści, ale jakby mam lady, w sensie szafki. Kupiłem w Ikei. Przezroczyste maty, których nie będzie widać, a dzięki temu przynajmniej będzie e, zabezpieczony blat. Położę je na razie tą stroną, bo widać metki, więc ja sobie to wyłożę. Na razie mam dwie, muszę kupić jeszcze trzecią. I teraz e, możemy już szykować moje stoisko do mojego sklepu gigantycznego w domu. Więc, żeby zakryć te niektóre niedoskonałości tutaj na przykład, będziemy przyczepiać balony z jednej i z drugiej strony, a tu ustawimy piramidy waty. Na evencie, na który przyjdziecie w niedzielę, nie będzie piramid waty, bo <laughs> e, będę stał tutaj ja i robił sobie fotki, a z drugiej strony będzie stała osoba, która będzie e, obsługiwać kasę fiskalną, więc e, wtedy nie będzie piramidek, ale teraz póki jakby nie sprzedajemy i nie mamy masy klientów, bo jest w mieszkaniu tylko Filip i Mati, więc chyba, że oni coś kupią, to mogę postawić piramidki, więc chodźmy po watę. Dobra, mam już watę, mam pompkę do balonów i balony, więc może najpierw zacznijmy od balonów. Idę z czymś dużym! Patrzcie na to, mamy dwa takie jeszcze windery, które postawimy na pop-upie. Gdzie go postawić teraz? Takie coś będzie stało też na pop-upie, będzie w to wiatr wiał i będziecie mogli e, łatwo znaleźć wejście na mój sklep. Mamy zwykłe różowe balony, mamy też, uwaga, balony z moim logo. Zamówiliśmy ich kilka na sesję i na to, żeby były na pop-upie. Dobra, mam balony. Teraz je przyczepię z jednej i z drugiej strony, więc te może przyczepię z tej strony. Trzyma się! Nice, dobra. Ze względu, iż było bardzo, ale to bardzo dużo pytań o samą watę, gdzie będzie można ją kupić, kiedy będzie można kupić, jaka jest cena i tak dalej. To ja was zapytałem na moim Instagramie, tam w ogóle macie też zdjęcia z sesji, więc zapraszam bardzo serdecznie. Zapytałem was o to, żebyście <laughs> dali mi pytania e, w jednym miejscu. Ja sobie je zebrałem, wybrałem około trzydziestu pytań i dzisiaj na nie jeszcze odpowiem na koniec. Dobra, ustawię piramidki tak jak miałem to na sesji. Chyba jednak bez tego, bo to trochę odstaje i będzie niewygodnie.
Dobra, tym razem korzystam już z kasy niezabawkowej, a mam prawdziwą swoją. Nie będę jej nawet dzisiaj włączać, tylko po prostu ją postawię, żeby nie było, że nie mam. Tak, bo sklep to sklep, więc kasa fiskalna musi być. I uwaga, mój sklep jest gotowy. Mam cały stand, mam kasę, mam watę, którą mogę sprzedawać, mam jeszcze Windera, tylko nie mam wiatru, mam balony, jestem y, gotowy. Dobra, Filip, chodź tutaj. Musisz być pierwszym klientem.
Jak to?
Dzień dobry, w czym pomóc?
Dobry, proszę watę. Oj.
Którą?
Tą.
<laughs> Dobrze, proszę.
A mogę wziąć tą?
Nie, to nie, to.
No. A, dobrze, dziękuję.
sześć złotych. sześć złotych!
Mogę kartą? Poproszę, poproszę kartą.
Tak. Tak, można, ale terminal jutro odbieramy.
Aha, no to jak mam zapłacić?
Gotówką.
To jutro przyjdę.
Nie, gotówką.
No to winny sześć złotych. To na spróbowanie, na kreskę.
Na kreskę. Jak ja nie mam na czym kreski tu postawić.
Tak. To tam odpisać.
Dobrze, ze względu iż nie mam niestety dzisiaj klientów, ale udało mi się zrobić sklep z watą cukrową w mieszkaniu, to teraz odpowiem na wasze pytania, które was naprawdę nurtują, zadajecie ich mnóstwo i zazwyczaj się powtarzają, więc wybrałem kilka takich najważniejszych, kilka, prawie trzydzieści, ale pójdzie szybko, więc teraz zamieńcie się chwilkę w słuch, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli posłuchacie. Więc generalnie e, zaczynamy teraz e, serię pytań. No dobra, pierwsze. Gdzie można kupić watę i czy będzie ona na stronie internetowej? Więc uwaga, watę cukrową na razie można kupić tylko i wyłącznie na pop-up store w Warszawie. Jeżeli będziemy robić więcej pop-up store'ów, czyli na przykład będzie trasa, to wtedy was o tym poinformuję i poinformuję, w jakich miastach, kiedy i gdzie. Więc na razie można kupić tylko w niedzielę dwudziestego piątego sierpnia o godzinie dwunastej do godziny dwudziestej w Galerii Młociny w Warszawie. Na stronie na sta- niestety na razie nie ma waty. Myślę, że po pierwszym pop-up store wprowadzimy ją na stronę, więc wtedy będzie dostępna na dearsty kropka p l. Na razie nigdzie, ale wiecie, na stronę na razie nie chciałem wrzucać, bo chciałem, żeby ludzie przyszli też na pop-up, zobaczyli, spróbowali, jakby chciałem ich zobaczyć na żywo. E, na stronę wrzucimy, mam nadzieję, później, musimy dogadać się tylko jeszcze z My Music Shop i jak wrzucimy do nich na stronę, to będziecie mogli już sobie zamawiać. Drugie pytanie. Czy wata będzie w sklepach typu Biedronka, Tesco czy Żabka? W poprzednim filmie, przedostatnim filmie, w którym powiedziałem wam o tym, że w ogóle mam swoją watę cukrową, mówiłem, że niestety sklepy nie chciały wziąć mojej waty. Próbowaliśmy do kilku różnych sieci sklepowych, niestety każdy odmówił ze względu na dużą ilość cukru, no bo kurczę, wata cukrowa jest z cukru, więc jakby tam jest cukier, owszem, e, ale po prostu wiecie, w momencie kiedy w składzie jest sto procent cukru, nie za bardzo to odpowiada sieci, ponieważ stwierdzili, że polityka zdrowej żywności jest najważniejsza. E, także niestety na razie nie ma e, tego w żadnych z e, sieci sklepów. Mam nadzieję jednak, że do końca roku uda nam się wprowadzić do jakiegoś sklepu. Bardzo bym chciał, żeby to było dostępne w każdym dla was też bliskim sklepie, czyli na przykład żebyście mogli to złapać, nie wiem, w Biedronce by było fajnie, bo macie Biedronkę prawie w każdym mieście. Fajnie też, gdyby na przykład zamiast Biedronki ewentualnie była Żabka, bo Żabka też jest super, czy jakiś Carrefour. No chciałbym, chciałbym, żeby to było w sklepach, więc mam nadzieję, że będziemy o to walczyć. Jeżeli nie uda się z watą, to mam nadzieję, że uda się z innym produktem, który dla was będę szykował i którego premierę może kiedyś też zobaczycie. Trzecie. Ile kosztuje wata? Wata w takim kubeczku kosztuje sześć złotych. Wydaje mi się, że to jest całkiem fair cena, patrząc na to, jak wygląda opakowanie. Nie jest to najtańsze opakowanie ze zdzierką u góry. Staraliśmy się, żeby wszystko wyglądało bardzo ładnie. Też nie jestem gigantyczną firmą, która ma miliony, żeby stworzyć produkty swoje, więc ja wszystko zapłaciłem ze swoich pieniędzy i dlatego też jakby no, Nie jestem w stanie tego sprzedać wam za złotówkę, bo po prostu bym był bankrutem w tym momencie. <laughs> Bo wydałem naprawdę bardzo dużo pieniędzy na tę watę. Ale cieszę się i wydaje mi się, że spełnianie marzeń jest warte każdego hajsu, że tak powiem. Czwarte pytanie. Jaki jest smak oraz kolor waty? Smak jest to guma balonowa, tak jak tutaj jest napisane na kubeczku. Dlatego też wata jest w paski różowo-niebieskiej. Ten stand, na którym siedzę, też jest w paski różowo-niebieskie, ponieważ bardzo mi się kojarzy guma balonowa z różowo-niebieskimi paskami. I taki był od razu zamysł całej waty, że to ma być wszystko różowo-niebieskie, bo tak mi się właśnie kojarzy guma balonowa. Kolor waty jest niebieski. Kolejne pytanie. Jaki jest skład waty i ile ma kalorii? Skład waty. Uwaga, czytam. Wata cukrowa o smaku gumy balonowej. Składniki. Cukier, aromat tutti frutti, czyli guma balonowa. Znaczy, no nie do końca, ale jakby to jest, tak się nazywa ten smak gumy balonowej. Oraz barwnik E sto trzydzieści trzy. I to jest koniec składu. Nie ma nic więcej. Jedyną tak naprawdę chemią, jaka tutaj jest, to jest ten barwnik. Jeżeli chodzi o kalorie, to już wam mówię. Kubeczek ma sto trzydzieści pięć kalorii, ma trzydzieści gram i ma w tym dwie łyżki cukru. Kolejne. <laughs> Czy wata ma w sobie dużo chemii? No nie, bo tam jest cukier, aromat i barwnik i koniec, więc nie, nie ma w sobie dużo chemii. Czy pasuje Ci wielkość i ilość waty? Tak, wydaje mi się, że ten kubeczek jest bardzo fair. Jest to taki kubeczek mm, porównywany z kubeczkiem z Tigera, bo nie wiem, czy to nie jest w ogóle taki sam jakiś wymiar. I wydaje mi się, że w momencie, kiedy zjecie już całą watę z takiego kubeczka, to będzie Wam na tyle słodko, że git. Dlaczego logo jest fioletowo-niebieskie, a nie różowo-niebieskie? Właśnie, znalazłem kilka takich pytań. Owszem, moje logo tutaj może wpadać w kolor fioletowy, ale to dlatego, że niebieska wata jest przezroczysta i ten niebieski kolor ze środka, czyli kolor mojej tej waty, wypełnia to logo. Zobaczcie, jak ja to podniosę, to wtedy tutaj znika i się robi przezroczyste, a te różowe, a jak to wkładam, to się to robi fioletowe, a to niebieskie. Dlatego, że są jakby te moje, mój logotyp jest taki ala przezroczysty, w sensie niebieska wata jest przezroczysta, a ta różowa jest tak nie do końca przezroczysta, bo ma trochę nałożony taki różową poświatę jakby i przez to, że w środku jest niebieska wata, to z tym różowym tworzy fioletowy. Więc jak zobaczycie już na żywo pudełko, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. W momencie, kiedy już wszystko zjecie, to zostaje różowo-niebieskie w środku, ale jak włożycie tą watę, to, to jest fioletowy. Następne. Czy planuję zrobić inne produkty i inne smaki waty? Powiem wam tak, mam już przygotowany jeden smak waty, kolejny, więc na pewno szykuję kolejne smaki, czy szykuję kolejne produkty. Chciałbym jak najbardziej, żeby w mojej marce spożywczej I'm So Sweet było minimum pięć produktów, które będziemy oczywiście wprowadzać stopniowo. Później mam nadzieję, że się rozrośnie to w ogóle, że będzie ich więcej, ale na razie mam taki swój cel, pięć produktów, my jakby stopniowo i z każdym nowym produktem będziemy robić nowe pop-up story. Może wtedy już będzie wszystko dostępne w normalnych sklepach, więc będziecie mogli latać po Carrefourach czy czymkolwiek i kupować moją watę. Mam nadzieję, że tak będzie. Ile kosztowało całe zrobienie waty? Hmm, tutaj jakby nie podam wam konkretnej kwoty, od razu mówię, bo to są dość prywatne sprawy i biznesowe y, wydatki. <laughs> E, powiem tak, musieliśmy kupić dwadzieścia pięć tysięcy sztuk, więc wyobraźcie sobie, że troszeczkę to kosztowało. Plus do tego dolicza się wszystkie inne rzeczy, których nie widać, czyli na przykład stand, ścianki, sesja zdjęciowa, fotograf, tworzenie grafik, transporty, montaż filmów i nie tylko filmów, yy, receptura sama, kasa fiskalna, bo to też trzeba było kupić na pop-up, żeby było.
Receptura sama.
Generalnie masa pieniędzy. Czy jest puszysta? Właśnie, i to jest bardzo dobre pytanie. To był mój pierwszy wyznacznik Odnośnie mojej waty, bo w momencie, kiedy dostałem pytanie, co chcesz, jak chcesz, żeby wyglądała twoja wata, to ja od razu powiedziałem, że chcę jedną, żeby była jak najbardziej puszysta. I zobaczcie na to, że ona jest dosłownie jak taka chmurka, to nie wiem, czy to widać, że ona się tak rozrywa ładnie. No serio, to jest tak delikatne. Jak jest puszysta. Na maksa. Czemu plastikowe opakowanie? Tutaj znalazłem tak pięć pytań odnośnie tego i owszem, to jest mini problem. Ze względu iż wiecie, że na przykład słomki też e, na pop-upie na przykład będą metalowe do kupienia z moim logo, więc staram się to niby ograniczać, ale niestety w wyborze jakby opakowania do mojego produktu spożywczego dostałem wybór pomiędzy plastikowym a plastikowym. Więc ze względu iż miałem do wyboru tylko plastik albo plastik, no to wybrałem plastik, ale ze względu iż opakowanie jest na tyle ładne i starałem się o to, żeby było jak najbardziej ładne, to można je fajnie wykorzystać. I to właśnie znajdziecie na mojej stronie im so sweet kropka p l. Jest taka zakładka, jak zjedziecie trochę niżej, jest zakładka recykling, tak to nazwaliśmy. I chodzi o to, że pudełko możecie wykorzystywać na wiele sposobów. Jeżeli je ładnie umyjecie w środeczku, to możecie zrobić sobie w wieczku dziurkę i włożyć sobie nawet metalową słomkę. Wtedy możecie sobie korzystać wielokrotnie z niego jako kubek do picia. No serio, to jest całkiem spoko, tylko tyle, że będzie wam się wylewać, jeżeli gdzieś zabierzecie ze sobą, no bo nie unikniemy tego. Mamy też tam takie pomysły, jak na przykład można użyć tego jako skarbonki, wystarczy, że w wieczku wytniecie sobie taki prostokącik. Możecie też z tego zrobić doniczkę chociażby na fasolkę, czy na cokolwiek innego, co chcecie sobie e, wstawić, no bo jakby to jest, wiecie, można z tego zrobić doniczkę sobie na luzie. Można też z tego korzystać jako dekoracja w pokoju. Ja mam tutaj rozstawione na kominku waty. Albo e, jeszcze fajny pomysł jest taki, że możecie sobie z tego zrobić organizer na biurku. Serio, możecie włożyć sobie tutaj ołówki, gumki czy takie inne rzeczy, więc wydaje mi się, że można to wykorzystać na wiele sposobów. Także staraliśmy się znaleźć w tym, e, że to jest plastikowe, wiele plusów. Czym różni się twoja wata od sklepowej? Właśnie, na to pytanie jeszcze czekałem. Więc tak jak mówiłem, zrobię test, ale ze względu iż ostatnio na obozie dziewczyny jeszcze nie wiedziały, że będę miał swoją watę, więc dałem jeszcze watę, którą znalazłem w sklepie i chciałem ją właśnie porównać. Ale nie wiem, czy widzicie, że ona, nawet jak tylko delikatnie dotkniecie, to ona już mi się klei do rąk i jest taka zbita, że w momencie, kiedy ja chcę ją rozerwać, to mam problem. Tu w środku jest trochę puszysta, ale jakby nadal jest problem, żeby ją normalnie ładnie rozerwać. A w mojej wacie starałem się, żeby była na tyle delikatna, że naprawdę jak ją otworzę, to jest otwarte, czy to...
Mhm.
Ale jak zobaczycie, to nawet widać to tutaj już, że ona nie jest tak do końca zbita, bo tu są takie przerwy. Nie wiem, czy to widzicie. Że więc nie jest aż tak zbita i wystarczy ją delikatnie pociągnąć i ona już się rozrywa na takie kawałki. Serio. Jakby nie jest to żaden problem, więc wydaje mi się, że jest delikatniejsza. Teraz muszę to zjeść. Czy twoja wata nie jest gorzka? To było jedno pytanie. Ktoś mi napisał, że po tej wacie, tej jakby najtańszej dostępnej wszędzie, miał uczucie takiego gorzkiego smaku. Powiem szczerze, że mi też się zdarzyło. Kiedyś jak nagrywałem wannę waty cukrowej i miałem te z kubeczków, to też miałem wrażenie, że jedna była trochę bardziej gorzka, ale nie wiem, czym to jest spowodowane. W mojej tego na szczęście nie poczułem i mam nadzieję, że nigdy nie poczuję. Generalnie nie wiem, co to mogło być. Przypalony cukier. <laughs> Moi drodzy, przypalony cukier jedynie. Czy macie fabrykę, czy robiłeś sam? O, to jest akurat śmieszne pytanie, <laughs> bo ktoś mnie zapytał, czy ja robię sam watę, kręcę i pakuję do pudełka. Nie, sanepid by mi na to nie pozwolił, żeby to później w sklepie. W ogóle wyobrażacie sobie, żebym ja sprzedawał w sklepie, przypuśćmy, jakby to weszło do sklepu, że zrobić dla jakiegoś sklepu, no przypuśćmy, że ktoś ma sieć sklepów, w których jest dwa tysiące w całej Polsce, to wtedy dziesięć sztuk minimum na jeden sklep, czyli potrzebuję wtedy ile? dwadzieścia tysięcy? dwadzieścia tysięcy waty. Wyobraźcie sobie, żebym ja te dwadzieścia tysięcy waty kręcił sam i wkładał do pudełka, to ja bym, nie wiem, ja bym to kręcił przez sześć dni. Maszyna by mi się spaliła. Nie, no oczywiście, że to trzeba zamawiać w fabryce. W fabryce waty cukrowej.
I o tym też jest jeszcze jedno pytanie. Czy chciałbyś mieć swoją fabrykę waty cukrowej? Powiem szczerze, że jeżeli będziecie kupować watę i będzie ona schodzić jak świeże bułeczki, a mam nadzieję, że będzie, to moim następnym celem oprócz tych pięciu nowych, w sensie pięciu łącznie produktów marki I'm So Sweet, jest też moim marzeniem mieć swoją własną fabrykę waty cukrowej. Śmiesznie to trochę brzmi i do mnie to nie dociera, ale wydaje mi się, że jest to całkiem realne do zrobienia. Więc jeżeli będziecie kupować watę, to spełnimy kolejne marzenie. Po co sesja zdjęciowa do waty? Sesja zdjęciowa do waty była potrzebna, żeby rozpromować produkt, żeby przekazać Wam o tym, że jest nowy produkt, po to, żebyśmy mieli e, zdjęcia na plakaty, banery, grafiki i generalnie na billboardy, które możliwe, że w przyszłości będą, bo teraz niestety za, za mało czasu mieliśmy na to, żeby kupić billboardy, więc możliwe, że będą. No więc właśnie po to nam była sesja i też na Instagrama marki I'm So Sweet Polska możecie zaobserwować na Instagramie, tam też właśnie pojawiają się co jakiś czas konkursy. Także jeżeli chodzi o pytanie, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wbijajcie do mnie na Instagrama, wbijajcie też na Instagrama marki I'm So Sweet Polska, czyli mojej marki, i widzimy się już w niedzielę na pop-upie w Warszawie. Do zobaczenia, pa pa. Buziaki!